Wait until after the game to fire it up. That's why.
Man, how about you wait until next week? And I don't have to feel bad for what's about to happen out here.
All right, okay. We'll see.
Yeah, we'll see what you got.
All right, yes, sir.
Well, this is the first of
Hej, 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 tu NBA. Trochę obciąłem tą pogawędkę Haliburtona z Carterem, bo nie spodziewałem się, że będzie, a nie miałem jeszcze włączonego nagrywania i witam was w kolejnym odcinku z przygód Bena Cartera w NBA. No i gramy z Indiana Pacers. <clears throat> No i można powiedzieć, że już tydzień pierwszy NBA za nami. Co wiemy po pierwszym tygodniu? Wiemy tyle, że Houston Rockets w kolejny sezon będą niczym ciekawym. Wiemy też, że Victor Wembanyama coś tam potrafi grać. Jeremy Sochan na pozycji rozgrywającego to będzie ciężki orzech do zgryzienia, bo on jest tak średnio. Ale ja wam powiem tak, jako fan oglądania słabszych zespołów, lubię oglądać Orlando Magic, Indiana Pacers, Detroit Pistons nawet wyglądają na fajną drużynę z Jalenem Duranem. Jeśli tęsknicie za NBA, kiedy takimi, wiecie, centrami, dominatorami, to Jalen Duren z Pistons gra kapitalnie. No Anthony, nie, DeAndre Ayton miał być dominatorem. Na razie nie jest dominatorem. Mieliśmy kapitalny mecz Damiana Lillarda, 39 punktów, ale potem koszmarny jego mecz, 6 punktów i chyba 6 strat. Zach LaVine, który zdobył 51 punktów dla Chicago Bulls, przegrany 16 punktami meczu z Detroit Pistons. No Chicago Bulls, co wiemy, też będą ssali. Też nie będą niczym ciekawym w tym sezonie. Czasami jakiś LaVine rzuci po 50 punktów. Tam trzeba po prostu wszystko, moim zdaniem, zaorać i zrobić od nowa. LeBron James zagrał po 20 latach tym samym swoim rywalem, co podczas debiutu, czyli Sacramento Kings, i zagrał kolejny świetny mecz. Chet Holmgren i Victor Wembanyama myślę, że w przyszłości będą walczyć o nagrodę najlepszego obrońcy. No, Holmgren miała 7 bloków w jednym meczu. Niesamowity, on ma ten instynkt. Scoot Henderson na razie słabo w NBA. Brandon Miller, jeśli chodzi o Rocky, tej nocy miał fantastyczny mecz, 22 punkty. Ja myślę, że Charlotte naprawdę dobrze wybrało, jeśli tam się nic nie stanie mu w głowie. Choć wiemy, że to Charlotte, tam zawsze są jakieś problemy. Jak Miles Bridges, James Bouknight, więc zobaczymy. Tak jeszcze w skrócie o tym NBA mogę powiedzieć. Luka Doncic jest niesamowity, ale to jest początek sezonu, wiecie, Luka na świeżości, te 49 punktów z Brooklynem. No Luka jest niesamowity, jeden z najlepszych zawodników, tak samo Stephen Curry również gra niesamowicie na początku sezonu. Kto rozczarowuje, jakbym tak miał powiedzieć? Nie wiem, kto rozczarowuje, bo nie pamiętam. Denver, mistrzowie, gram jak mistrzowie. Naprawdę Jokic. Jokic z Oklahoma wyglądał tak, jakby sobie po prostu przyszedł, wiecie, do takiej Sunday League zagrał. No i dobra, wygraliśmy, elo.
No i co, bo Miami jakoś na razie słabo, no ale Miami, Jimmy Butler się nie będzie w sezonie zasadniczym męczył. I co tam jeszcze można tak powiedzieć? No, nie, jeszcze tylko Memphis Grizzlies i Houston nie wygrali meczu, więc kto zrobi to pierwszy? Nie wiem. No Memphis bez Jaya Moranta mogą mieć bilans 0-25. A to by było. I potem wygrywają wszystkie mecze do końca sezonu. Nie, to nierealistyczne, ale no, z tych takich dużych jeszcze dobrych występów tak już mało kojarzę. Nikola Jokic został najlepszym zawodnikiem tygodnia na zachodzie, a na wschodzie Tyrese Maxey. Dlaczego nie Luka Doncic nie dostał? Nie mam pojęcia, ale tak powiem wam, to takie moje spostrzeżenia w skrócie. Fajnie zagrał Dereck Lively w jednym meczu, tam już 16 punktów. Lively to może być naprawdę fajny center dla Dallas Mavericks. No, polecam go śledzić. Z rookie, których tak z debiutantów to nie wiem, kto się tam jeszcze wyróżniał. Fajny mecz, debiut miał Ausar Thompson, który no może nie jakiś tam mega, ale zablokował 5 rzutów w debiucie w NBA po raz pierwszy od nie wiadomo ilu lat. A ja to już mówiłem o tym. Dobra, więc nie będę się powtarzał. No i tak naprawdę nie wiem, co tam jeszcze się takiego wydarzyło ciekawego. No, ja ogólnie mam hype, cieszę się. Najwięcej oglądam Orlando Magic. Jestem fanem Knicksów. O, cieszy mnie, że gra Zion Williamson. Mam nadzieję, że będzie grał jak najdłużej bez kontuzji, bo Pelicans może coś tam zrobią w tym sezonie ciekawego. Mogą być czarnym koniem, moim zdaniem, z Zionem. I tak pół odcinka przegadałem o tej NBA, gadając na 1000 różnych tematów. No i zobaczymy, jak dalej. O, James Harden poszedł do Clippers. Właśnie, to jest temat dzisiaj. No i co? No i nic. James Harden za rok zażąda kolejnej wymiany. Clippers tak nie zdobędą mistrzostwa, bo tam mają 4 zawodników, którzy nie potrafią grać ze sobą. To się skończy katastrofą. Dajcie spokój. James Harden to dla niego to powinien stworzyć klub w Las Vegas. Najlepiej w Go-Go powinien tylko kurde grać, bo to jest zawodnik dla mnie porażka i męczy buła, tylko chcę odchodzić, odchodzę, chcę odejść, ja nie chcę tu grać. Wymieńcie mnie. Mam dosyć takich zawodników. James Harden moim zdaniem skończył karierę. Fajny był Houston w swoim prime, ale teraz tylko Big Mac marudzi, nic więcej. Nic naprawdę nie ma żadnego pożytku z nim w NBA i dla mnie to już by mógł nie grać w tym NBA. No zobaczymy, ale Clippers to są obietnicą od ilu? 4 lat, że coś wygrają. No, wygrają coś jak Kawhi będzie zdrowy, czyli nie będzie zdrowy, czyli nie wygrają, no i tyle. No i przejdźmy sobie do mojego meczu, jak widzicie, gram sobie na spokojnie. Trzecia kwarta kapitalna, bo tutaj zdobyłem 20 punktów, więc no, w drugiej kwarcie, no jak miałem tego odpalonego badge'a, gdzie mogłem praktycznie ciągle punkty zdobywać, to to zrobiłem. No i dlatego zdobyłem te 20 punktów, więc prowadzimy 2 punktami z Indiana Pacers. Ciężki mecz, bo świetnie grał Tyrese Haliburton. Ja lubię Indianę, mam nadzieję, że w rzeczywistości będą lepszą drużyną.
Tutaj pyk, wchodzimy pod kosz. Nie, podam jeszcze do Bama Adebayo i mamy 10. asystę, ale Carter nie jest samolubny. Gramy bez Jimmy'ego Butlera, bez jednej naszej gwiazdy. Nie jest łatwo, ale tutaj pojawiłem się po raz pierwszy na parkiecie, zostałem zmieniony. Na 5 minut przed końcem meczu wchodzę, ale widzę, że Miami sobie świetnie radzi. Rozdałem 11. asystę. Tutaj podałem do Duncana Robinsona, rozdałem 12. asystę. No i co? Kolejny mecz na double-double, nic nadzwyczajnego tak naprawdę w moim wykonaniu. Tutaj jeszcze zdobędziemy sobie kolejne punkty. Bank, wsad do kosza. I ogólnie zdobyłem 34 punkty, jeszcze jedna akcja punktowa. A tak już stwierdziłem, że rzucę. Nie powinienem już rzucać, ale sobie rzuciłem, co? To była dziwna akcja. Myślałem, że to jakoś zakończy wsadem, ale boom. No i tak kończy się ten mecz. Jeszcze będzie pogawędka z Tyrusem Haliburtonem. Pokażę wam statystyki. I to będzie na tyle w tym kapitalnym odcinku. Mam nadzieję, że to będzie ta seria trochę bardziej regularnie. Dziękuję wam za jej oglądanie, subskrybowanie kanału.
Good game, man.
Yes, sir. Appreciate it. You too, though, bro.
Man, you keep this up, and you'll start justifying all that hype.
I'm just trying to ball, man. I can't be worried about all that.
Man, all good. I'll see you next time, man.
<laughs> Looking forward to it.
Yes, sir. I'm gonna make you eat those words, too.
Hey, you can try.
Bet.
No i pogadaliśmy sobie z Tyrusem. Pamiętajcie, jeśli podobało się to, jak lamię w NBA, możecie lajkować, subskrybować kanał. No i tak się kończy to spotkanie. Kolejny dzień w pracy. Lecimy do przodu w tej karierze. No i co wam mogę powiedzieć? Nie wiem, trochę już pogadałem. Nie ma chyba innych tematów. Ale fajnie to, że NBA wróciło. Pick, watch, win. No i fajnie. No i lecimy dalej. Statystyki. 13-6 mamy bilans. No 34 punkty, 11-25, dobry mecz Adebayo, a reszta tak są. No Kevin Love, no ja nie lubię grać z Kevin Love'em. Haliburton miał lepszy mecz. No, 39 punktów. I ogólnie ta trzecia i czwarta kwarta była taka kluczowa, dzięki nim wygraliśmy to spotkanie. No i co? Tutaj jeszcze mamy upgrade, chciałem zupgrade'ować sobie obronę praktycznie. Bo chciałbym trochę lepiej bronić. No i to tyle ode mnie w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, piątek.